Jaka powinna być idealna lodówka? Skoro już jesteście w mojej lodówce, to bardzo chętnie na to pytanie odpowiem, tym bardziej, że ta lodówka kryje w sobie nie tylko jedzenie, napoje i moją kamerę, ale też przede wszystkim odpowiedzi. Jaka powinna być idealna lodówka? Każdy z nas przy zakupie ma pewnie trochę inną listę, ale większość punktów jest taka sama. Po pierwsze, banalne, powinna pasować do przestrzeni, którą mamy w kuchni. Po drugie, też banalne, powinna wyglądać dobrze. Po trzecie, powinna w sobie mieścić jak najwięcej rzeczy. Po czwarte, nie powinna być przesadnie droga. To teraz, skoro mamy standardową listę, możemy ją wyrzucić do kosza. Albo nie, zamiast wyrzucić ją całkiem do kosza, odwróćmy tę listę zupełnie i zacznijmy od nowa, bo przez ostatnich kilka tygodni nauczyłem się kilku zupełnie nowych rzeczy o tym, jaka powinna być idealna lodówka. Po pierwsze, przy lodówce powinniśmy spędzać jak najmniej czasu. Każda ta chwila, kiedy otwarte są drzwi do lodówki czy zamrażarki, to jest ta chwila, kiedy wydajemy niepotrzebne dodatkowe pieniądze na prąd. Jeśli więc je otworzymy, to chcemy jak najszybciej znaleźć to, czego akurat szukamy. Jak to można zrobić? W tej lodówce, czyli lodówce Haier 3D 60 serii 7, która będzie świetnym przykładem, są co najmniej dwa rozwiązania tego problemu. Po pierwsze, oświetlenie LED na tylnej ścianie lodówki gwarantuje doskonałą przejrzystość wnętrza bez względu na stopień załadunku. Po drugie, zamrażarka składa się z dwóch specjalnych szuflad, które można naprawdę daleko wysunąć, czyli zamiast otwierać drzwi do całej zamrażarki i szukać tego, co jest gdzieś na końcu, wszystko mamy od razu na widoku. Podobny porządek warto utrzymać również w części lodówkowej, czyli tak jak jest tutaj. Warzywa i owoce najlepiej przechowywać w specjalnej szufladzie z wyższą wilgotnością, co pozwala im dłużej zachować świeżość. Na szczególne produkty z kolei świetnie sprawdzi się osobna komora z możliwością indywidualnego ustawienia temperatury. A ponadto to my decydujemy o układzie w tej lodówce. Moim absolutnym faworytem jest półka Flexiglass. Można ją złożyć, by zrobić miejsce na wyższe produkty, a potem rozłożyć, gdy potrzebujemy dodatkowej przestrzeni. W skrócie, cała lodówka powinna być zaprojektowana tak, żeby od razu po podejściu do niej i otwarciu można było wziąć to, czego chcemy i zamknąć drzwi. W ten sposób nie marnujemy ani jedzenia, ani prądu. I to prowadzi nas do kolejnego punktu. Lodówka wcale nie musi być tania przy zakupie. Lodówka powinna się przede wszystkim opłacać. Przykład? Kupiłem kilka lat temu niezbyt dużą, prostą i bardzo tanią lodówkę, nie patrząc w ogóle na klasę energetyczną. Teraz podłączyłem ją do miernika prądu i wychodzi na to, że każdego roku jej użytkowanie kosztuje mnie ponad 300 zł.
W tym samym momencie podłączyłem też do miernika lodówkę Haier 3D 60 serii 7 i wychodzi na to, że przez rok za jej użytkowanie zapłacę mniej niż 120 zł. Przy czym lodówka Haier jest większa, pojemniejsza, bardziej zaawansowana i generalnie wszystko robi lepiej. Nawet zużycie energii przy otwieraniu drzwi jest w starszej lodówce o wiele wyższe, co mnie w sumie nie dziwi. Haier 3D 60 serii 7 jest jedyną chłodziarką-zamrażarką z szufladami, która zasłużyła na klasę energetyczną A, podczas gdy moja starsza lodówka miała być po prostu tańsza. Okazało się, że ta tańsza lodówka wcale nie była oszczędna. Przez lata nadpłaciłem tyle za energię, że spokojnie starczyłoby na dużo lepszy model, na przykład na lodówkę Haier 3D 60 serii 7, która posiada 25-letnią gwarancję na kompresor, więc ta różnica w cenie szybko się zwróci, a później oszczędności będą tylko większe. Teoretycznie to mogłoby już wystarczyć, ale sam bym jeszcze dodał do listy, żeby moja idealna lodówka miała jeszcze to coś. Tym czymś jest opcja wygodnego sterowania i to i lokalnego, i zdalnego, i automatycznego. Lokalnego, bo czasem po prostu kupimy coś ekstra i chcemy to szybko schłodzić. Kilka kliknięć i już mamy taką temperaturę, jaką chcemy, albo całkowicie zmieniamy tryb. Zdalnego, bo czasem wyjeżdżamy na wakacje i zapomnimy włączyć na przykład tryb wakacyjny, żeby oszczędzać jeszcze więcej energii. Tutaj kilka kliknięć w telefonie i lodówka już wie, co ma robić. Ale nie wszystko musimy robić samodzielnie. Możemy skorzystać z algorytmów sztucznej inteligencji, dzięki którym lodówka nauczy się, kiedy robimy większe zakupy i przygotuje się na to, żeby akurat wtedy schłodzić wszystko jak najszybciej i jak najskuteczniej, czyli znowu wydamy mniej na prąd. I w tym momencie można wrócić do pierwotnej listy, dlatego właśnie nie wyrzuciliśmy tej kartki do kosza, bo tak, Haier 3D 60 serii 7 pokazał mi, że można mieć właściwie wszystko w jednym. Tak, jest świetnie zorganizowana, jest oszczędna i ma to coś, czyli moja lista jest zrealizowana w całości, ale jeżeli wrócimy do tych początkowych ogólnych punktów, to też można po kolei odznaczyć wszystko. Tak, ta lodówka powinna pasować do większości kuchni, tak, wygląda świetnie, tak, jest bardzo pojemna, a przy tej organizacji, którą oferuje, zmieści pewnie więcej niż mogłoby się wydawać po specyfikacji. Tak, jest właściwie niesłyszalna i tak, jeżeli weźmiemy pod uwagę jej wieloletnią eksploatację, to ostatni punkt też mamy zrealizowany. I to zapewne z nawiązką.